Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć! Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale.
Do we stay
Witam Was oczywiście w nowym filmie.
when I blame you for the things that weigh me down?
Dziś, kochani, przychodzę do Was z testem, nowym testem. Ym, mam tutaj paczuszkę, więc zaraz ją otworzę. I jest to pędzel do podkładu. Jest on bardzo popularny na TikToku. Gdy ostatnio przeglądałam TikToka, ja oczywiście TikToka na TikToka nie nagrywam, jakoś nie jest to moja bajka, ale przeglądam tam różne filmy D I Y czy jakieś filmy makijażowe i trafiłam na film jednej dziewczyny. Zobaczcie.
If you have Facebook, search the Flawless Brush and watch this video. This is supposed to be a life-changing foundation brush that's better than any sponge, any brush, any other applicator that ever exists.
Ja będę otwierać moją przesyłkę.
So let's see. So I got on Amazon and I got this fucking brush. I've been using a sponge for the last ten years. Is this gonna be better? I don't fucking know, but I'm gonna try it today and let you guys know what I think. If you know me, you know I usually cover up my blemishes first. I'm not gonna do that today because I really wanna see how this goes. It is wicked soft. It's also very dense. I'm gonna use my Cover F X foundation and I'm gonna start with it right on the face, just like the video. Alright. I wanna know if this can cover my acne. Wow, look at that. Alright, so far, I'm like really impressed with this. <laughs> Like, look at that. Alright, obviously I gotta finish off the rest of my face, but look at that. That is really good. I am impressed. Alright, here's the finished look, and I feel like I look like fucking Photoshop over here.
I tak, kochani, właśnie bardzo mnie zainteresował ten film, zainteresował mnie ten pędzel, gdyż, <clears throat> gdyż to ma być pędzel, który nam zastępuje Beauty Blender i pędzel do makijażu. Jest on naprawdę bardzo milutki, bardzo ma miłe włosie, więc co? Przechodzimy do przetestowania tego y, pędzla, bardzo słynnego. Przed zakupem tego pędzla przejrzałam y, YouTube i powiem Wam, że na polskim YouTubie nic nie znalazłam na temat tego pędzla, ale amerykańskie youtuberki już się nim zainteresowały i już zrobiły swoje tutoriale, jak ten pędzel się sprawdza podczas nakładania podkładu, więc ja również postanowiłam go sobie zakupić i sprawdzić, czy on faktycznie jest tak dobry. Dobra, kochani, ja sobie przygotuję tutaj podkład.
I kochani, jakbyście pytali o makijaż, jest to makijaż paletką Glam Brush. Robiłam już ten makijaż na mój kanał, więc tutaj się Wam wyświetli. Powiem Wam, że tak mi się spodobał, że postanowiłam go jeszcze raz zrobić i nie wiem, czy nie będzie to mój ulubiony makijaż, bo te cienie naprawdę są fajne, bardzo fajnie się blendują, ale my nie o tym, my dzisiaj o pędzlu. Więc kochani, wezmę sobie swój podkład, tak się zastanawiam, który podkład użyć, żeby on fajnie mi się zblendował. Mm, więc może użyjemy takiego bardziej kryjącego podkładu i wybiorę tym razem Double Wear z Estée Lauder. Ja go sobie wyleję, wypompuję tutaj troszeczkę na moją dłoń, gdzieś taką ilość i najpierw nałożę sobie palcem ten podkład na moją twarz. Może sobie podepnę moją grzywkę, gdzieś tu miałam spineczkę, jest. Podepniemy, żeby mi nie przeszkadzała. Muszę tu zajrzeć w lustro, spojrzeć w lustro z boku, bo cały czas Wam zaglądam w podgląd. Wiem, że to może być denerwujące. I teraz podkład nałożymy sobie palcem na twarz. Ja będę chciała ten pędzel również przetestować z tym moim mm, bronzerem, z tym e, żelem brązującym z e, Sinsay, więc zobaczymy. Teraz sobie rozprowadzę ten podkład. Jestem bardzo ciekawa, czy u mnie również to będzie tak ładnie wyglądało, jak u tej dziewczyny. Dobra. I co? Bierzemy pędzel i testujemy. No, powiem Wam, że tak się rozprowadza nim troszkę lepiej jak pędzlem. Już zaraz Wam się przybliżę z jedną stroną mojej twarzy, jak on wygląda, bo ten podkład, jak ja kładę zwykłym pędzlem, czy jak kładę beauty blenderem, jest na mojej twarzy bardzo widoczny, a tutaj ładnie pokrył moją twarz i nie tworzy mi takiej maski, zobaczcie. No, jestem pod dużym wrażeniem. Zobaczymy drugą stronę. Jak wiecie, podkład z Double Wear jest mocno kryjącym podkładem i potrafi tworzyć taką totalną maskę, ale z tym pędzlem Ładnie to wygląda, bardzo naturalnie i bardzo przyjemnie się nim nakłada ten ym, podkład. Podkład jest niewidoczny na twarzy. Bardzo fajny. Zobaczcie. Widzicie? A szczerze Wam powiem, że Double Wear nie wygląda nieraz ym, za ciekawie na mojej twarzy. Naprawdę jest mocno widoczny, bardzo wchodzi mi w zmarszczki. A tutaj tym pędzlem bardzo fajnie to wygląda. Dobra, spróbujemy, spróbujemy tego żelu. Zobaczymy, jak on nam położy ten żel. Nałożyłam trochę za dużo, no ale dobra. Zobaczymy, czy nie stworzy mi plam. No ale fajnie. I on, powiem Wam, on nie chwyta tego produktu tak mocno, nie wchłania go. Wszystko, co nakładamy, jest na naszej twarzy, na, na tym mm, pędzlu za dużo tego nie wchodzi w niego. Jakieś takie specyficzne ma włosie. Widzicie? Dobra, druga strona. Mhm. Bardzo fajnie. Bardzo fajny pędzel. Powiem Wam, że y, amerykańskie youtuberki się nim zachwycają. Tak jak powiedziałam, ma to być y, połączenie beauty blendera i y, pędzla do makijażu i faktycznie bardzo fajnie to wygląda. Jeszcze resztę sobie nałożę tutaj na moją żuchwę. No. Bardzo fajny pędzel.
I wiecie co? I jeszcze zrobimy sobie kontur nosa tym pędzlem. No. Jest bardzo precyzyjny. Naprawdę. Ładnie to wszystko blenduje. Ale sprawdźmy jeszcze do tego, jak on będzie y, mój y, bronzer z Chanel, Soleil Tan de Chanel, jak to będzie tutaj y, wyglądało z tym. Ja sobie tutaj tak troszeczkę pomacam. O, super. Rewelacja. O wiele lepiej jak ten mój pędzel, gdzie ja go mam. Mm, mm, mm. Ten mój pędzel z mm, Morphe. Ja najczęściej tym pędzlem z Morphe nakładam Chanel, ale ten fajnie to robi. Nie nakłada tego produktu zbyt dużo i ładnie go rozprowadza. Ta nasza twarz wygląda bardzo naturalnie. Jaki z podkładem, taki właśnie z bronzerem. Resztę tutaj sobie zejdziemy na, na dół szyi i sprawdzimy, ile na nim pozostało tego kosmetyku, który nakładaliśmy, więc biorę czysty papier. Zobaczcie. Nie wiem, czy tutaj światło mi pokaże. Zobaczcie, tego nie jest za dużo. Pędzel, który używam do makijażu mój z, tutaj mam z Donna Lace F B zero pięć. On naprawdę po nałożeniu podkładu jest bardzo mokry i ym, no od razu musi iść do prania, a ten po użyciu, zobaczcie, jest nadal mięciusieńki. Mm, no, jest świetny. Te włosie jest bardzo miękkie i nic w ten pędzel w środek tam nie weszło, więc będzie bardzo fajny do, mm, Używania na co dzień. Na pewno będzie się go fajnie prało. Bardzo fajny pędzel. Dobra, kochani, wykończymy sobie makijaż. Jak już jesteśmy przy moim makijażu, to wykończymy sobie puderek z I T Cosmetics. Zobaczymy, jak to będzie wszystko już wyglądało. Jak nałożę jeszcze puder, bronzer i róż. Czy mi się tutaj nic nie mm, zroluje, czy mi nic nie zejdzie, ale widzę, że no twarz wygląda bardzo dobrze. Bronzer ładnie się prezentuje. To weźmiemy teraz bronzer i wezmę mm, swój bronzerek ulubiony z Max Factor. No. Powiem Wam, ym, zaraz się Wam bardziej przybliżę, dokończę makijaż i zobaczycie bardziej z bliska, jak prezentuje się podkład na mojej twarzy, bo powiem Wam, jak wspomniałam, nakładając go, ja ten podkład używam tylko w takie większe wyjścia. Jak gdzieś idę na, na jakieś wyjście, na jakąś imprezę i wiem, że on mi się będzie utrzymywał, ale on wówczas nałożony pędzlem czy beauty blenderem jest bardzo widoczny. Jeszcze może rozświetlacz Becca. A róż, który użyłam, był to M A C. Standardowo moje ulubione yy, kosmetyki. I wracając do tematu, właśnie Beauty Blenderem, jak używałam mój podkład z Estée Lauder, to też ta moja twarz była taka ym, podkreślona mocno, był ten podkład mocno podkreślony, a już Wam się przybliżę i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Widzicie? Na twarzy nie jest mocno widoczny podkład. Pięknie wygląda na czole. Powiem Wam szczerze, takiego efektu nie otrzymałam ani razu pędzlem, którym nakładam makijaż, jak zarówno nie otrzymałam tak ładnego efektu nakładając ten podkład Beauty Blenderem. Więc jeśli zastanawiałybyście się, czy warto jest zakupić ten pędzel, to ja po użyciu go po raz pierwszy tutaj przed Wami, przed kamerą, Powiedziałabym, że tak. Naprawdę nie zużywa tego podkładu za dużo. Widzieliście, ja go za dużo nie nałożyłam. Fajnie blenduje, fajnie rozprowadza i bardzo przyjemnie się nakłada podkład tym pędzlem. On jest naprawdę bardzo przyjemny, więc wart swojej ceny. I ja go, kochani, zamówiłam przez jakąś stronę, teraz nie pamiętam. Tutaj na opakowaniu nie mamy, co to za strona. Ale na pewno jak poszukacie, to go znajdziecie. Ja postaram się Wam podlinkować, e, gdzie ja zakupiłam ten pędzel, ale naprawdę jestem z niego na pierwsze wrażenie, pierwsze użycie bardzo zadowolona. Kochani, mam nadzieję, że taki temat dzisiejszego mojego filmu również Wam się spodobał. Jeśli tak, to bardzo proszę Was o kciuka w górę. My, skarby, na pewno widzimy się już w następnych filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?